Cześć, witajcie moi drodzy w nowym dniu. E, ci, którzy widzieli ostatniego naszego shortsa, pewnie już wiedzą, że mamy mały problem. E, mianowicie e, po prostu zaczęło nam przeciekać, e, jak się okazuje, odpływ od prysznica. Tak. I to jest powód naszego problemu. Konsekwencje tego było widać na shortsie, ale mniej więcej to skończyło się tak. Ja skąd się o tym dowiedziałem? Ponieważ tutaj w ogóle stawiałem ściankę, bo robię tutaj pokój dla Julii. I jak stawiałem tę ściankę, to musiałem zerwać yy, panele tutaj na podłodze. Tutaj widzicie, są panele w pokojach, a tutaj zerwałem i zobaczyłem, że tu spod ściany po drugiej stronie jest zamontowany prysznic, był zamontowany prysznic. No i spod tej ściany właśnie wydobywała się woda. To było delikatnie mokro, nie było tutaj dużo tej wody. No ale była. No i potem jak skończyłem już robić tą ścianę, to wziąłem się za to, yy, za usunięcie przyczyny tej wody. No i zobaczcie. Okazało się, że yy, musiałem wymienić całą, no prawie całą podłogę w, w łazience. To jest pewnie moja wina, ponieważ zaraz wam pokażę, o co chodzi. To jest... O, to właśnie jest od, yy, odpływ od yy, brodzika od prysznica. No i tu widać, że ja gdzieś go źle zamontowałem, bo on przeciekał. To jest chyba jakiejś dobrej firmy, bo chyba nawet Ge- Geberit albo jakoś tak, także chyba, chyba dobrej firmy, no ale niestety. Nie znam się na tym tak za bardzo i pewnie popełniłem błąd jakiś w montażu. Także zobaczcie, co teraz się, się stało. Yy, musiałem wyciąć całą tą podłogę tutaj, jak widać. Tu już teraz położyłem płytę, bo dzisiaj pan stolarz już pociął płytę taką O S B ona chyba się nazywa. Grubości osiemnastu milimetrów, czyli taka jak była wcześniej. Także pan stolarz to pociął. Ja już tutaj tą płytę sobie położyłem jedną. Wyciąłem sobie tutaj na belkę taki, takie wcięcie. No i teraz będę montował tą płytę. A tutaj w tym miejscu normalnie jest kabina prysznicowa. To jest też mój pomysł, ja to sobie tak wymyśliłem, ponieważ chciałem to zrobić sam. To są panele winylowe. Ja je przykleiłem na jakiś taki specjalny klej i tak sobie zabudowałem prysznic.
No właśnie, no ale teraz tak, jak zerwałem tą podłogę, to tutaj okazało się, że te belki, które są o, dokładnie w tym miejscu i tutaj, one były trochę mokre. A nawet ta jedna poprzeczka, która jest wymieniona na nową, yy, była całkiem taka mokra i połamała się, jak na nią nadepnąłem. Więc wymieniłem tutaj tą poprzeczkę. Te belki suszyłem, tutaj chodził cały czas piecyk elektryczny i jeszcze suszarką suszyłem to, także one są już suche. Tutaj zobaczcie, są suche. Yy, wełna była też mokra, także wełnę mineralną wymieniłem też na, na nową. No i tak jak mówiłem, dzisiaj udało mi się, nawet do Daci weszła taka wielka płyta, chociaż ledwo, ledwo weszła, ale, ale się zmieściła. Także teraz mam płytę tą jedną położoną. Zaraz spróbuję przypasować tą tutaj, która jest w miejscu, gdzie będzie prysznic. Przykręcę to na śruby. Kupiłem takie właśnie jeszcze specjalne śruby do drewna. A potem będę musiał to pomalować folią w płynie. To mi już... Zresztą poprzedni raz też malowałem, ale no, muszę to powtórzyć teraz też, także będę to musiał pomalować i potem dalej jeszcze układać. Tam jest ogrzewanie podłogowe elektryczne i taka folia jest na to jeszcze. I czekam, aż przyjdą jeszcze, tak tutaj też taki biały panel jest, to są takie specjalne panele pod płyty winylowe, pod panele winylowe. I to wszystko będę musiał po kolei poukładać, ale yy, na dokończenie łazienki przyjedzie hydraulik. Stwierdziłem, że już nie będę ryzykował sam podłączania tej kabiny prysznicowej, tego odpływu po tej ostatnim moim yy, błędzie. I po prostu zawołałem hydraulika. Jak tylko skończę, to ma przyjechać po prostu i przykręcić to, jakoś dobrze zamontować odpływ, żeby nie przeciekał. Także włączę teraz timelapsa i zobaczcie, jak powolutku sobie będę tutaj te płyty przykręcał na podłogę. Także dzisiaj trochę inny vlog. Vlog ohjakwdrodze, remontowy. Czasami są takie sytuacje, że trzeba po prostu samemu coś zrobić. No trochę zawsze człowiek ma więcej satysfakcji i trochę też pieniędzy w kieszeni zostanie. Także trzeba to zrobić, żeby dzieci miały u góry łazienkę, bo teraz mam, na całe szczęście mamy jeszcze łazienkę na parterze, yy, więc teraz wszyscy korzystamy z tej dolnej łazienki, takiej łazienko-pralni, a górna czeka, aż tylko ją uruchomię. No i pierwsza płyta przykręcona. Udało się złapać parę wkrętów. Niestety nie trafiłem w belki, ale się trzyma. Także teraz będę kręcił tą dużą płytę. I teraz w międzyczasie przyszło powiadomienie, że przyszła paczka do paczkomatu, także mam nadzieję, że przyszła zamówiona folia w płynie, że będę mógł to już dzisiaj zacząć malować. Także teraz czas na dużą płytę, a potem paczkomat.
Także moi drodzy, yy, zabrakło mi wkrętów. Teraz muszę pójść poszukać, bo jeszcze dosłownie parę muszę przykręcić, ale yy, efekt finalny jest taki właśnie, że już w końcu mamy podłogę. I w międzyczasie, o tutaj, o jeszcze jest jedna, jeden wkręt się tutaj znalazł. To jeszcze dosłownie parę muszę tutaj też poszukać i, yy, i będę kleił na to, czy tam nakładał yy, folię w płynie. Tak na razie nie jest źle. Że już jestem. Paczka z paczkomatu odebrana. E, oczywiście jeszcze przygotowałem sobie, e, przygotowałem sobie piankę montażową, bo tutaj niestety mam parę takich miejsc, e, które chciałbym zapianować, gdzie powstały takie szczeliny, na przykład tutaj. Także zaraz to zapianuję. Jak wyschnie, po, powycinam piankę i jeszcze będziemy otwierać paczkę. No to teraz muszę poczekać, aż pianka wyschnie, potem ją obetnę do, do równego, równo z podłogą i ze ścianą i zacznę malować to folią w płynie. Właśnie folia jest za mną, zaraz, zaraz ją otworzę, zobaczymy. Kupiłem chyba cztery kilogramy, mam nadzieję, że wystarczy tej folii na ten kawałek malowania, bo ta, ta reszta podłogi tutaj to szare, to już ostatnio malowałem rok temu, jak robiłem. Zaraz zobaczymy. Folia w płynie, było napisane do, do tarasów, do zastosowań wewnętrznych, zewnętrznych. Izoluje przed wilgocią, więc chyba będzie dobra. Kosztowała chyba dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć złotych. Mm, nie dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć złotych. Tylko to otworzę. O. Folia w płynie premium do zewnątrz i wewnątrz budynków, elastyczna i trwała. Powinno starczyć na pięć i siedem, na niecałe sześć metrów kwadratowych yy, powierzchni, więc myślę, że na ten kawałek w zupełności wystarczy. Yy, będę pewnie malował to wszystko ze dwa razy, tak jak ostatnim razem, żeby było bardziej szczelne. Ale Otworzyłem to opakowanie i to takie gęste jest. Ostatnio to malowałem takim szarym, szarą folią. To było takie bardziej jak farba, a to jest gęste jak plastelina. A cóż, jakoś będę musiał to ponakładać tutaj. Ok, a więc poszedłem do piwnicy po pędzel i zaczynam malowanie. Tutaj mam na razie tą piankę mokrą, więc zacznę malować te duże połacie, a na końcu potem jak pianka wyschnie, to sobie tą piankę powycinam i będę malował brzegi. Także mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. I tak to wygląda już po skończonej pracy. Tu na razie zostały takie place, tam gdzie była pianka, ale to jak przeschnie, powycinam, tak jak mówiłem, piankę. Yy, a teraz czas na chwilę przerwy. Tu u góry mam okno dachowe otwarte, także szybko powinno to się wywietrzyć i wyschnąć. I będę to kończył, jak tylko pianka zaschnie. Także do zobaczenia w następnym ujęciu. Tutaj mamy godzinę gdzieś około godziny dwudziestej. Ja już tutaj pomalowałem drugi raz. Najpierw poprzycinałem piankę, no i pomalowałem to tutaj drugi raz. Suszę to teraz. No mam tu okno dachowe, okno jest otwarte, także w miarę to szybko wysycha. No i jeszcze przed, zanim tutaj dzieci pójdą spać, to jeszcze chcę to maksymalnie przewietrzyć ile się da, bo ten zapach jest taki dosyć, dosyć gryzący tego, tej folii w płynie. Ale ona dosyć szybko schnie, także myślę, że jeszcze z godzinkę i przestanie tak śmierdzieć. Także mam na dole okno otwarte, tutaj jest przewiew i to wszystko górą wywiewa. No, całkiem fajnie się to nakładało. Myślałem, że będzie gorzej. Gęsta bardzo, ale pędzlem można to nakładać. Także taki o, zwykły pędzel i bez problemu szło to nakładanie. Także następny etap to będzie układanie mat pod panele. Jak to wyschnie, podejrzewam, że jeszcze, jeszcze jutro trzecią warstwę pomaluję i potem y, będę nakładał takie maty pod, pod panele, y, które mam nadzieję jutro przyjdą, bo już są wydane do doręczenia, ale niestety jeszcze dzisiaj kurier ich nie przywiózł. A więc witajcie, <laughs> moi drodzy. Od ostatniego ujęcia minęły dwa dni. E, ja nie próżnowałem. Malowałem. Malowałem tutaj te płyty, które przykręciłem, te, które musiałem wymienić. Malowałem no, inną, inną folią w płynie, mają inny kolor, ale ogólnie wyszło to tak. Także teraz yy, Właśnie wczoraj kurier przywiózł takie specjalne panele pod panele winylowe, takie płyty się montuje. I na to będę kładł podłogówkę, tylko na początku jeszcze tu pozamiatam, ogarnę trochę i zaczynamy już powoli składać tą łazienkę do kupy, bo już jest potrzeba, brakuje nam tej drugiej łazienki. Także włączę timelapsa, patrzcie sobie, jak pracuję. No i chwila pracy i mam położone podkład pod panele winylowe. <clears throat> Teraz tutaj mam y, takie maty grzewcze, jakieś nazywa się to ogrzewa-, elektryczne ogrzewanie podłogowe. Ono było wcześniej tu zamontowane, tylko po prostu y, ono było mokre po tym przecieku, także wysuszyliśmy je. Jest teraz gotowe do założenia. Także zaraz na te panele, y, na te, na te podkłady będę rozkładał maty grzewcze i na te maty potem jeszcze muszę położyć folię. I potem uruchomię ogrzewanie, zobaczę, czy będzie działało. I panele już y, grzewcze podłączone. Włączyłem sobie, to mam y, sterowniczek, także zaraz będę sprawdzał, czy grzeją. Mogę powolutku sobie na to już kłaść y, taką specjalną folię. Y, no i potem już przyjdzie czas na, na panele. Tylko jestem ciekawy, czy one będą grzały, bo były zalane wodą, także no muszę sprawdzić jeszcze. No i mam już podłączoną podłogówkę, mam folię rozłożoną. Także teraz czas na panele. Muszę się śpieszyć, bo najszyb-, najważniejsze, żebym tutaj położył, bo tutaj jest kabina prysznicowa, a jutro przychodzi hydraulik podłączać odpływ. Ja już <laughs> po tym, co tutaj miało miejsce, nie, nie podejmę się podłączania odpływu, bo to właśnie odpływ yy, przeciekał. Także muszę tu jak najszybciej zrobić ten narożnik, yy, żeby jutro hydraulik mógł to podłączyć. Także idę na dół po panele. No i już zacząłem układać panele. Tutaj, gdzie będzie prysznic, to układam te stare. Niestety nie szło ich już dokupić, bo mieliśmy takie same panele na ścianie i na podłodze. No niestety w markecie budowlanym pojechałem z takim dokładnie jednym panelem, ale niestety już ich nie ma. Także decyzja zapadła teraz, że będziemy mieli takie w kolorze, nie wiem, to jest chyba jakiś cement, takie czarne, grafitowe. Ale tutaj pod prysznicem te trzy panele położyłem jeszcze te stare, no bo i tak ich nie będzie widać, więc to bez znaczenia jakie będą panele, bo tutaj odtąd dotąd jeszcze będzie kabina prysznicowa.
Także teraz y, już tyle paneli sobie na razie ułożyłem y, tak na próbę, a teraz pokażę Wam, jak y, fajnie się łamie te panele. Wiadomo, trzeba odmierzyć miarką, potem takim kątownikiem tutaj równo naciąć nożykiem, yy, zrobić takie nacięcie. Nie wiem, czy to będzie tu dobrze widać, jest tutaj taka kreska zrobiona. I teraz po prostu się to łamie. Ciekawe, czy się uda. Pierwsze, pierwsze łamanie. O kurczę. O, niestety muszę poprawić. Bo za, za słabo naciąłem po prostu. Od razu przepraszam wszystkich fachowców, którzy widzą to, jak ja to robię, ale ja jestem amatorem. <laughs> Nie znam się na tym. Pewnie robię wiele rzeczy źle, no ale inaczej nie umiem. O! Jest panel y, łamany i teraz wystarczy go tutaj umieścić o, w tym miejscu. O, powinno to teraz tutaj nam ładnie wejść. A mogę w sumie tutaj wsunąć ten panel. Ok, bo tu są takie jeszcze uchwyty yy, pod listwy przy, przy o, takie boczne listewki ozdobne. Mieliśmy, to są mocowania. Nie chciałbym ich usuwać, bo potem ciężko je wymierzyć tak, żeby dobrze pasowały. O. I mniej więcej tak to wygląda. To jeszcze tylko dosunę zaraz i pierwszy rządek nowych paneli będziemy mieli już zamocowany. Też trzeba pamiętać o tym, żeby y, robić odpowiednie przejście między jednym a drugim rządkiem, żeby zamki nie, nie były blisko siebie. Ja wtedy, jak kładłem poprzednie panele, to właśnie się pomyliłem i yy, zamek mi źle wyszedł. Ale teraz już robię tak, że w połowie panela wchodzi nowy panel. O, i teraz jak mam to docięte, to teraz idzie już następny, następny rządek.
I tak to mniej więcej w, w takim skrócie wygląda. No zaraz tutaj utnę. No i tam mam takie cięcie, takie w, w, pod belkę muszę pociąć, także będę jeszcze tutaj miał trochę zabawy, ale jak na razie nie idzie tak źle. Także zaraz włączę timelapse i sobie zobaczycie w przyspieszonym tempie. No i chwila przerwy. Yy, zużyłem dwie paczki tak naprawdę na to wszystko. No i niestety źle policzyłem, bo brakuje mi na jeszcze półtora rządka paneli, czyli muszę jeszcze jechać do marketu w kolorze zielonym. Pewnie wiecie, o jaki chodzi. I kupić jeszcze jedną paczkę. Na całe szczęście mam bardzo niedaleko ten market. Także ten kawalątek jeszcze, jakbym chciał to dzisiaj skończyć. Yy, chociaż zaraz wam powiem, jest godzina dwudziesta dwadzieścia. A chciałem dzisiaj jeszcze tutaj kibelek zamontować, także żeby już dziewczyny mogły sobie tu korzystać. Także jadę szybko. Mam nadzieję, że yy, nie będzie kolejek. Myślę, że w tej porze nie. Raz, dwa jeszcze ten jeden rządek dzisiaj zrobię. I jutro będę miał czas na yy, montaż kabiny i kładzenie silikonów. I tak naprawdę wygląda na to, że yy, no już bliżej jak dalej końca. Także jeszcze jadę po panele. Okej, mamy to. Byłem w markecie i kupiłem jeszcze jedną paczkę paneli. Yy, ogólnie taka jedna paczka kosztuje sto jedenaście złotych. Gdzieś około stu złotych za metr kwadratowy wychodzą te panele. Fajnie się układa. Łatwiej moim zdaniem niż te takie, takie długie, jak tutaj miałem wcześniej. One są takie długie, nie wiem, miały pewnie z metr dwadzieścia. Te krótsze jakoś tak yy, łatwiej idą. Także rozpakowuję to. Zostały mi dwa rządki, pewnie jeden i taki cieniutki jeden będzie tutaj jeszcze. Jak to zrobię, to będę się starał jeszcze zamontować dzisiaj tutaj toaletę. Zobaczymy, czy mi się uda. Także działam dalej.
Okej, skończyłem. Także tak to wygląda. Zaraz tutaj ogarniemy. Jeszcze postaramy się dzisiaj wnieść i zamontować. Znaczy wniesiemy, sam tego nie dam rady, wnieść tutaj umywalkę. Podłączę do wody i do kanalizacji, no i toaletę. Także jeszcze chwila pracy. Zaraz wam powiem, która jest godzina. Jest dwadzieścia po dwudziestej pierwszej. Także może do dwudziestej drugiej uda mi się to dzisiaj skończyć. Oczywiście jeszcze jutro czeka mnie prysznic. Ale tego już nie robię sam, tak jak mówiłem. Ok, to teraz sprzątamy i teraz będziemy wnosić rzeczy. Ok, jest godzina dwudziesta druga osiem, osiem po. I zobaczcie, udało się. Udało się, mamy już u góry umywaleczkę podłączoną z ciepłą i zimną wodą. E, nawet listwy zamontowaliśmy już. I tutaj, i tutaj te przypodłogowe. No i jest toaleta. Można u góry już korzystać z toalety. O, tak to wyszło. Wcześniej mieliśmy podłogę w takim kolorze. Teraz mamy taką, taką ciemną. Może jest trochę y, chłodniejsza, no ale nie mogliśmy już dobrać się do tych paneli na podłogę, bo nie było takich już po prostu, dlatego y, zrobiliśmy sobie teraz taką podłogę. Także cała podłoga kosztowała nas jakieś trzysta sześćdziesiąt złotych. Plus wiadomo, praca, ale tego to nie liczę, bo to robić łazienkę dla dzieci to przyjemność. Także tak to wygląda. Malutka łazieneczka, jak widzicie, mamy tutaj skos, ale w zupełności wystarcza dla trzech dziewczyn tak naprawdę. Tutaj belka i u góry okno dachowe. To jeszcze sobie dorobiłem taki kij, żeby to okno otwierać i zamykać, bo jest wysoko. Yy, także yy, uważam, że akcja remontu, ratowania zalanej <laughs> łazienki praktycznie zakończona sukcesem. Brakuje nam tylko jeszcze tutaj prysznica. Prysznic jest w częściach. Jak tylko jutro hydraulik podłączy odpływ, no to ja zaraz zrobię zabudowę i już jutro dziewczyny będą mogły się tutaj prysznicować. Także ja się na razie z wami żegnam. Jest godzina tam po, po dwudziestej drugiej, trzeba iść myć się i spać, bo jutro kolejny dzień walki, jutro piątek, przed długim weekendem, także jeszcze trzeba trochę rzeczy porobić, żeby w ten długi weekend móc odpocząć. Także pozdrawiam was serdecznie. Jeżeli oglądacie to wieczorem, to życzę wam spokojnego wieczoru.
I widzimy się albo w nowym ujęciu, albo w nowym vlogu. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pa! Witajcie. Mamy kolejny dzień, dziś koło godziny osiemnastej i patrzcie, co jest. Mamy to umywalka, co ja mówię umywalka, brodzik od prysznica podłączony. Przyjechał pan hydraulik, powiedział, że oczywiście źle to podłączyłem, bo tam jakichś kątów nie było odpowiednich. Także teraz on to zrobił tak, jak powinno być, sprawdził, powiedział, że nie cieknie. I teraz czeka mnie tutaj usunięcie takiego starego silikonu z obrzeży. Muszę zmontować drzwiczki, szyby i oczywiście położyć wszędzie nowe silikony i jutro pewnie będzie można już wziąć pierwszy prysznic tutaj. Także działam. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby tym razem już wszystko było dobrze. No, położyłem silikony tutaj na dole, na bokach. Yy, Teraz będę montował już kabinę prysznicową, czyli te, te tutaj te boczne drzwi, jedno i drugie, z takim stelażem. I znowu silikony i koniec. No i moi drodzy, wygląda na to, że koniec pracy. Silikony położone, drzwi zamontowane. Jeszcze tylko muszą wysłać te silikony i już będzie można korzystać z łazienki. Także faza remontu łazienki została zakończona. Czas na zasłużony odpoczynek. No i jeszcze tylko na sam koniec zobaczcie, jak już po e, takim zadomowieniu się wygląda łazienka skończona. Jak już są dywanik, wszystkie rzeczy poprzynoszone. O, tak to mniej więcej finalnie wygląda. Fajna podłoga. E, wcześniej była drewniana, teraz jest taka czarna. Także cieszymy się bardzo, że mamy już to za sobą. Oby teraz już nie przeciekało. Niech już to będzie dobrze zrobione. Także do zobaczenia w następnym vlogu. Już teraz naprawdę koniec. Na razie, pa!